Cześć, witajcie z tej strony Mangetsuu, tutaj jest Paczuś, jesteśmy w Subnautice Below Zero, bubuś tej części, jak już ostatnio powiedzieliśmy. No i słodki jest, tak wam powiem, że e, jeszcze właśnie zdążyłem sobie montować odcinek, zwłaszcza podobają mi się te plamki tego łodzika po bokach, no słodziutkie są. Paczuś. Co dzisiaj będziemy robić? Szczegółowo sobie rozpisałem w ogóle w notatniku plan, żeby nie zapomnieć. I zacznijmy może od tego, że będziemy robić teleportujący schemat do Seatraka. Bardzo mnie zastanawia, jak to będzie wyglądać. To mamy tutaj moduł teleportacyjny i wraz z tym modułem, z tego co jeszcze widziałem na nagraniu, yy, mieliśmy jakieś narzędzie teleportujące. Ono jest tutaj, narzędzie teleportacyjne, czyli to będziemy musieli zrobić. Yy, no i zobaczymy, jak to właśnie będzie wyglądało. Tworzący miejsce docelowe teleportacji dla sparowanego narzędzia, czyli będziemy mogli się narzędziem teleportować na Seatruck. Brzmi to naprawdę bardzo fajnie. Yy, nie wiem, czy to nie jest taka zbędna troszkę pierdoła, która jedynie spowoduje, że skróci nam delikatnie czas powrotu na Seatraka, ale z drugiej strony moglibyśmy się o wiele dalej poruszać bez obaw, czy wrócimy, czy nie, bez obaw o tlen w ogóle, więc może pod tym względem to być M V P. No zobaczymy, czy to będzie raczej jedna skrajność, czy druga. Yy, aerożel dwa, aerożele są potrzebne, to może jeszcze sobie płyn hydrauliczny rozmontuję, widzicie, specjalnie to zachowałem na taką okoliczność, galareciaki i robimy sobie tutaj aerożel, e, gdzie jest aerożel? A nie, rubin był potrzebny, powaliło mi się. Dobra, to płyn hydrauliczny z powrotem skakuj tutaj. Silikon też sobie weźmy, rubin musimy y, teraz zwinąć. E, no i też wam powiem, że akurat tak się złożyło, że... A, dwa rubinu, że nagrywam odcinek naprzód, ale wydaje mi się, że e, wszystko wiem i nie, nie jest tak, że potrzebowałbym jakiejś porady, czy że coś zrobiłem źle. No też wydaje mi się, że możemy gdzieś tam w wolnym czasie poszukać ostatniego jakiegoś paczusia innego koloru, o którym też mi pisaliście, e, który jest na biomie przy Marguerite, a i tak będę się tam mm, gdzieś cofał. No zobaczymy, jak nam tutaj Bozia daje okazja i wszystko. Weźmy sobie teraz, poróbmy jeszcze więcej e, plastali. Plastal jest potrzebna. Ramię torpedowe to raczej innym razem na następny odcinek. Plastal. E, jeszcze jest potrzebne zaawansowane czy zwykłe? Chyba zaawansowany zestaw elektryczny. Nie chce mi się tego robić. Wezmę zwykły i znowu chip komputerowy. Niestety, sztabka plastali. To tak, miedź, złoto. Ale nie, chyba z pięć odcinków było bez robienia chipu komputerowego. Czułem się jak w raju. <laughs> Ta receptura już mnie bardzo boli. To chip komputerowy, wszystko na pamięć. Robimy zaawansowany zestaw elektryczny. No i w tym momencie jesteśmy w stanie zrobić obie te rzeczy. Zacznijmy może od narzędzia teleportacyjnego, bo widziałem, że ono jest tutaj. Mm, tu, tu, tu. Narzędzie teleportacyjne teleportuj się do najbliższego modułu, czyli to w taki sposób działa. Jeśli zrobilibyśmy sobie parę modułów, to do najbliższego nas teleportuje.
Together two facilitates instant travel prepared Seatruck teleportation module.
Wymaga kostki jonowej.
I
Hmm. Jak? Czyli kostką jonową będę parował? Możliwe, że będę musiał więcej tego nazbierać w takim razie. No a moduł robimy w przenośnej konsoli pojazdów. To wyjdźmy sobie i... Gdzie ona była? Mm, kurde, cię spalam. Jak Kazik do naszej przenośnej konsoli pojazdów. Już myślałem, że do niczego się nie przyda, a tu jednak zaskoczenie jakieś było. No i mamy, moi drodzy, moduł teleportacyjny Seatrucka. Nic nie powinno nam zablokować tutaj, więc e, nie zniknie on nam prędko, nie rozwali się jak ten pierwszy moduł, który zrobiłem <laughs> na początku. Mamy moduł teleportacyjny. Jakoś tak z wierzchu się niczym nie wyróżnia. Mm, nie rozpoznałbym, że to jest moduł teleportacyjny. Ale no dobrze, weźmy sobie, chwyćmy. Muszę jeszcze wyjechać sobie Seatruckiem. Chodzimy i wydaje mi się, że jeśli mamy moduł teleportacyjny, taka jedna uwaga, drobna, nie wiem, czy on działa w momencie, może obrócę sobie jeszcze. O, paczuś! W momencie, kiedy mamy prona, co to oznacza dla nas? To oznacza mniej więcej tyle, że może pron zostać gdzieś indziej, a my możemy się teleportować i może być lipa. Więc jeśli byśmy używali tego modułu, no to chyba prona odstawiamy. Taki jest mój jakiś taki pierwszy wniosek albo... No nie, obserwacja. Paczuś tutaj sobie pływa, <laughs> przeszkadza mi, podchodzi. Dobrze, że go nie uderzyłem czymkolwiek, bo już zabiłem jakiegoś tam dziobaka za pomocą mojego Seatrucka ją. E, no i to w taki sposób działa, to zobaczmy, jak sparować sobie urządzenie. Ja tu może wyprostuję. No i paczuś! Głupi jesteś! I uciekł, wystraszył się. <laughs> Ej, może już nie wróci, skoro go walnąłem. Nie no, wróci. Z podejrzliwością patrzy, wraca już. Dobrze, to zobaczmy, jak to działa. Bo tam mówiono coś o y, kostce jonowej dodatkowo, ale ja bym chciał narzędzie teleportacyjne. Mm, I mam kostkę jonową faktycznie w środku. Gdzie to mam sparować? Czy to jest już tutaj sparowane? Czy to zadziała mi teraz? O! I teleportuje się faktycznie. Dobrze, udało się. Ile bierze procent? To też jest bardzo ważne. Jak pięćdziesiąt... Mm, tak z dwadzieścia pięć wzięło, trzydzieści. No, trzydzieści trzy procent za teleport i ładujemy kostkami. Jest to taka, bym powiedział, fajna opcja, ale i tak bardzo rzadko możemy korzystać. Nie tak często, jakbym chciał, o. No ale mamy w każdym razie pojazd gotowy do jakiejś podróży i wiemy, jak to działa, to sobie tutaj już odhaczę e, z receptur. Mm, chciałem też w ogóle zerknąć sobie jeszcze przez chwilę na moją farmę, bo tu też porosło. Zobaczcie, jak te drzewa latarniowe wspaniale wyglądają, się prezentują. Przysmaki Prestona też tu mogę sobie sałatki porobić może jakieś, cieplniki. A co do tego, to musiałem sobie to drzewo jakoś usunąć, bo ono mi tu w ogóle nie pasuje. Nie, może jak zbiorę wszystkie owoce i zjem, to się miejsce zrobi. A tam paczuś! Od tej strony! Nawiedza mnie! Ma charakterek chłopak. Chyba wyjadłem wszystkie owoce, a nie, tam jeszcze coś zostało z tyłu. Nic tu nie widzę. Mogę to zniszczyć czy nie?
O, jest, udało się. To ziemniaczkę sobie zasadzimy. No i pasuje wszystko. Ładnie tu całkiem. Tak jakoś się nie spodziewałem, że efekt będzie aż tak dobry. Myślałem o tym, żeby porobić sobie mnóstwo sałatek e, pikantnych yy, i na przykład do skrzynki kwantowej wszystko powrzucać. O, no teraz to jest tego pogrom. Mogę sobie jeszcze, a nie, nie wyrosło mi. E, mogę sobie jeszcze porobić, powrzucam to sobie przede wszystkim, tu może jakieś galarecie, a odłożę też. I to będzie wszystko na wyprawę. I mam napisane w mojej rozpisce coś takiego jak ramię małp i próbowałem sobie przez chwilę w głowie rozszyfrować, o co mi wtedy chodziło i doszedłem do wniosku, że chodziło mi o to, żeby znaleźć ramię grawitacyjne i właśnie to ramię grawitacyjne jest do znalezienia wśród małp, tylko nie wiem, czy właśnie tam w pobliżu Mejdy, czy bardziej w pobliżu tych pierwszych biomów, więc myślę, że do tych pierwszych biomów się na szybko wybierzemy i zobaczymy tam e, najwyżej jakoś wiecie, na takim timeskipie lekkim, nie będę was tym specjalnie przynudzać. I po co mi by było to ramię grawitacyjne? Otóż podobno opuściłem coś w Merkurym i wydaje mi się, że to jest to miejsce, w którym potrzebowałem przesunąć pudła, więc muszę sobie zrobić i jakby ktoś pytał, dlaczego nie użyję tam Prona i jego ramienia grawitacyjnego, do którego mam recepturę, no to już odpowiadam, że ja niestety tam Pronem nawet nie wejdę. Albo nawet jeśli wejdę, to będzie problematycznie się tam przecisnąć. Wydaje mi się, że nie wejdę, bo tam było na palnik przejście zrobione, więc lipa by z tego wyszła. To sobie weźmy, spakujemy, a ta sterownia mi tam raczej nie wykryje, bo to jest za daleko. No to co? To wchodzimy już do naszego Sea-Trucka. Jaki tu jest syf, to okropnie wygląda. Powinien być jakiś garaż osobny na moduły nieużywane albo nie wiem. Okropnie to wygląda. A tak to standardowo, jak daję wam jakieś szczegóły z mojego życia, e, nagrywam na taki delikatny zapas, niby nie musiałbym, ale słuchajcie, mam dużo prezentacji na studiach, w ogóle teraz końcówka tych studiów to u mnie głównie prezentacje są takie już, e, że trzeba niby przysiąść, bo nagle jakieś tam młode, ambitne panie są i w ogóle. Zazwyczaj to byli prowadzący zmęczeni życiem, to już mieli wywalone i trzeba było tylko odklepać. No to już tam muszę, muszę przysiąść przy tym i, i porobić, no a potem będzie sesja. To będzie jeszcze gorzej. No ale tak to mam z pięć prezentacji do zrobienia, jeszcze sprawozdania na laby, jakieś inne głupoty. Muszę przy tym przysiąść, dlatego nie chciałbym raczej gdzieś tam w nagrywaniu siedzieć, bo, bo tak nie będę wyrabiać. O! Co to jest? Wow, jaki biom! Kier lodowych. Aha, to jest ten początkowy. Chyba nie da się tu nawet wejść. Ale fajnie wygląda. Kogo zabiłem? Ej! A, to pingwin. Już się bałem, że... <laughs> że zabiłem właśnie ciebie, Paczuś. <laughs> Masz tu przyjaciela martwego. I zróbmy może sobie w ten sposób, że wyjdziemy, bierzemy wykrywacz minerałów i wykrywamy złoto. Nie, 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 nie. My chcemy fragment. No i mamy jeden fragment, no i fragment gówna to jest na przykład. No nie działa to aż tak świetnie, jak myślałem, bo jest tutaj dużo fragmentów, niekoniecznie takich, co byśmy chcieli. Ja potrzebuję jedno działko grawitacyjne, nie wiem czemu tak późno.
Dopiero zbieram. O! Wiosłownik liliowy. Udało mi się zdobyć. Skuter Seaglide też nie. Paczuś! Przestań przeszkadzać. Widzę, że dużo was tutaj w tym obszarze. Dużo tu jest palników laserowych. Ej, takiego jaja jeszcze nie miałem w sumie. Weźmy sobie, może to jest małpa. Taka, małpy morskiej, tak. To inne jajo miałem wcześniej. Kurczę, ale to głęboko sięga. Ej, byłem tu? Ej, byłem tu chyba. Było to śmieszne. Co mu robisz? Zostaw go! No, e, jak go zeżarł? Złek. Ja to mam? To może na Firobotics tam też był ten biom. Nie mogę coś znaleźć. Właśnie tego działka. Hm. <laughs> Co to jest? No w sumie może tak lewitować. To jest woda. <laughs> Pierwszy raz coś takiego widzę. A tu? Wow, tego nie było jeszcze. No i w sumie spoko, że tu przyszedłem. Moduł kaskadowy. Funkcja dekoracyjna, wyświetlacz holograficzny źródło relaksacyjnego światła. Jak zwykle pozostaje tajemnicą, co to jest. Jest, jest wreszcie, Boże! Ile ja się naszukałem tego! Jakie to jest rzadkie, to jest niesamowite. Albo ja nie miałem po prostu szczęścia, ale przynajmniej byłem... Aha. <laughs> Teraz mi na złość będą robić. Przynajmniej byłem świadkiem wielu różnych rzeczy tutaj. Eee, <laughs> zresztą widzieliście. To co? Używamy naszego modułu teleportacyjnego. Może nie ma takiej konieczności, ale korzystajmy. Jak mamy okazję i jeszcze kostki jonowe. Róbmy to. I teraz się dzieje magia, czarodziejstwo. Ja wracam na Sitraka. Nie no, trudno byłoby też wrócić, to jest akurat fakt. Ojeju. Ej, nie przemyślałem tego. Jak stawiamy Sitraka pod kątem, to mogą się dziwne rzeczy dziać. Na szczęście się nie dzieją. Jajo wie... Ej, jajo wieloryba świetlistego się wykluło. Chodźmy teraz do bazy. Zrobimy sobie to działko, nowe jaja powrzucamy, a przy okazji zobaczymy, jak ten wieloryb tam będzie żył. Naładu... Naładujmy sobie Sitraka. Jeszcze dobre cieplniki. Dla każdego. Niczym siki. <laughs> Co? To zobaczmy. Wieloryb? Yy, nie widzę tu wieloryba. <gasps> Na górze jest, na górze jest. E? Co się stało z wielorybem? Tu jest jaki malutki! Jaki maluszek! Jeju! Ja myślałem, że ty ogromny będziesz. Do tego jeszcze płaszczka arktyczna, nie wiem, czy ona wcześniej była. O to! To, to, to! Wiosłownik liliowy! To jest to hipnotyzujące. Na szczęście ona się hipnotyzuje tutaj. Wszystko mamy zeskanowane, mamy. E, wrzućmy tutaj jeszcze to jajo i to jajo. Mam nadzieję, że mają miejsce. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No, powinno być miejsce. O, jeszcze ty jesteś! Skałogniot! To zobaczymy. Słodkie te istotki są. I my chcemy zrobić działko grawitacyjne. Na szczęście receptura nie boli specjalnie. Jakieś tu baterie, których mam pełno. Się zużyje ją. Zestaw elektryczny też. A już był nawet. I robimy działko grawitacyjne. Weźmiemy ze sobą, przesuniemy co trzeba. I zobaczymy. Do rączki.
To poglądasz sobie? Tak. <laughs> Wow. Taka to energia. Chyba mogę już się ruszyć. Tak, sto procent mam. Na szczęście te ogniwa się też szybko ładują. Aczkolwiek myślałem, żeby jonowe tutaj dać. Bo ten prąd to tak średnio te jonowe jednak potrzebuje. My może lecimy do Merkurego, gdzieś tam on był. I zobaczymy. Wielorybku, co ty robisz? Ej, tam nic nie ma. Nie wiem, czasami te zwierzątka są głupie trochę. No i gdzie to opuściłem? Się dowiemy. Trochę mi się nie chce już tutaj przebywać. Nie wiem, czy też tak macie. Ale mogę wreszcie użyć po raz pierwszy w tej serii działka grawitacyjnego. I tutaj, i zobaczyć... O, nie mówcie mi, że to nawet nie było potrzebne. Nie, jest potrzebne, dobra. No, tylko możemy też przerywać, puścić na F. Pamiętajmy o tym. Ej, nie chcę, nie chcę, puszczaj! Paczusia bym wziął. Dobra, i możemy przepłynąć tu radośnie. Wziąć sobie zużyty, zużyty pręt paliwowy. <laughs> Ja nie wiem, czy gdzie chciałem zużytego. Można też rozebrać go, teoretycznie. Coś było do zeskanowania, nie wiem co. A, zespawana skrzynia. Tutaj, kosz na odpady nuklearne. Było coś takiego? Nie. Hmm. W pierwszej części kojarzę, że było coś. I tu jest szyb wentylacyjny. Zróbmy może tak, że wezmę sobie tutaj zamienię bateryjki i dostajemy się do środka. Pewnie pręt paliwowy, bo co innego. No i możemy się do tego szybu dostać. Możliwe, że o niego wam chodziło i że on tutaj wymagał tego działu. Aha, to mogłem się już wcześniej dostać, gdybym to widział. Ja troszkę ząg. Nie trzeba było tam działka. Znaczy podejrzewałem, że tak jest, ale i tak. Gdzieś miało być jeszcze P D A. Według was. Ej, a tu? Co tu jest? Ja tu byłem? Tak od góry? Ej! Ej, faktycznie! To jest nowa lokacja. Nie kojarzę tego. Jest jakieś P D A. Jest tutaj dyskietka, muzyczka, szafa grająca. A jakieś P D A może? Coś tego? Tutaj nie widzę światełek ani nic. Boję się troszkę o tlen. Miejmy nadzieję, że mnie tutaj utrzymają roślinki. Czyli jeszcze tutaj, może faktycznie... O, jest, jest, jest P D A. Jest też coś takiego, to już mieliśmy. Start awaryjny, Diana.
My hands felt this all went sideways.
Wszystko szlak trafił.
How could I have known that so much would go wrong?
Nie mogłem przewidzieć, że tyle rzeczy pójdzie nie po myśli. No ta Diana, co się tutaj wyrwała do tego wszystkiego.
I failed my crew. No.
Byle mieć hajs i chwałę i sławę.
I don't fail.
Czyli ona jest kapitanem.
Frigid.
No w sumie było kapitan Kozak.
Cursed.
Też się nazywało to.
Between these that I fear the crew are showing symptoms of, we are prepping for myself and the crew of the Mercury.
Dziwaczne te stworzenia. Musimy się ewakuować. O, tu jeszcze jest przejście.
Landing this thing was practically a miracle, though.
Ufa przynajmniej załodze. Tego wynika.
But we quarantined crew in the case.
Tędy można było też przejść. Poddane kwarantannie, czyli tutaj też na nich się rozprzestrzeniło to?
But we can't risk an unknown infection spreading through the Mercury.
Ta bakteria?
Packing, there's only enough surplus for about two thirty of the Mercury.
Puszczenie na pokład nieznanego patogenu.
No była to ryzykowna decyzja, ale wydaje mi się, że wyzbieraliśmy wszystko, co mieliśmy wyzbierać i tych P D A słyszałem, że jest dziewięć. Ja mam tutaj siedem, czyli jeszcze dwa pominąłem prawdopodobnie w innej części Merkurego. Może się jeszcze po to wrócimy, zobaczymy. Ale teraz chciałbym coś ciekawszego moim zdaniem, mianowicie jeśli chodzi o Marguerite Mayde. Wiem już, gdzie jest pierwszy dziennik. Napisaliście mi, że w pobliżu jej szklarni i że gdzieś tam trzeba dalej wpłynąć. Pójdziemy tam. O ile się stąd wydostanę. Używam teleportu i użyjemy sobie też kostki jonowej. Będzie ciekawiej. Yy, pyk. Ja chcę na statek. Weź mnie zabierz. To jest całkiem satysfakcjonujące, jak się tego używa. Może dla was też. I teraz mi się już oficjalnie ta kostka yy, tutaj wyczerpała. Trzeba wsadzić nową, no i mamy. Dobra. No to co? To płyniemy w takim razie do Marguerite Maydy. Do jej szklarni. Muszę znowu znaleźć to miejsce. Tu, tu, tajemniczość. Dobra, jesteśmy przy Marguerite. Przy jej domu. Widać ją z góry, widać. Sobie siedzi tam. E, mogłem w sumie jeszcze wziąć przysmaki Prestona, żeby go nakarmić, ale <laughs> zapomniałem, przyznam się. I gdzieś tutaj musimy w tym biomie polecieć dalej, ale dalej, nie... Oj, oj, oj. Dalej, nie w dół. To jest różnica, bo jest taki biom z takimi koralami. Reaktor termalny też tu był do zdobycia. Bubuś, co ty tu robisz? Paczuś! Paczuś! Paczuś, bo w sumie patrzy. No śmieszny ten biomik, ale nie widzę tutaj nigdzie jakiegoś P D A. Hmm, ale odgłosy, nie podobają mi się one. W sumie jeszcze w tym biomie za bardzo nie byłem. Byłem niżej, tam przy tych kryształach, a tutaj? Ej, no paczuś! Krew się polała. Boi się. Płynie akurat tam, gdzie my chcemy.
Rising temperatures detected in mineral-rich fissure below.
O! Wzrost temperatury bogatej minerały szczelinie, tam coś bucha. A to co to jest? Nic to nie jest, nie mogę tego zeskanować. A to? Też reaktor termalny. Hmm, ile tu jest rzeczy? Hmm, i jest dziennik faktycznie. Jest dziennik, tak jak mówiliście, a dyskietka co? Butla z dopalaczem, gówno. <laughs> Może Marguerite kiedyś tego użyła, nie wiem, ale w każdym razie reaktor termalny znowu. Odsłuchajmy, co tam Marguerite ma do powiedzenia.
There I was, one hand gripped the monster's scales.
Metrów pod powierzchnią oceanu. To jest ten pierwszy dziennik, więc wiemy, co się stało, żeby ona potem prąnie jak wzięła.
The other was clamped around the shard of metal I'd lodged the Reaper, still deadly.
Pode mną żniwiarz.
I'd already taken out the other.
Niebezpieczna jak diabli. Oczy wyłupiła, jak to jest brutalne.
We were headed for the void at the crater's edge. Blinded, she was spiraling deep.
Otchłani. W wodzie była!
I clung for dear life as she took us deeper.
Trzymać ją albo puścić. Przywarłam do niej tak mocno, jakby moje życie od tego zależało.
I had one minute out of my lungs, so I had four minutes to kill the Reaper.
O, drzewo iglicowe.
It's just sometimes what you need is on the inside of someone else's.
Nie lubiła zabijać, ale trzeba. Jak trzeba, to trzeba. To się nie będziemy kłócić raczej.
I killed that beautiful, terrifying creature, and I made and ocean.
Piękne, przerażające zwierzę. Żniwiarz to jest jej gust. Czyli mamy też w ogóle informację, że przepływając przez Void możemy dostać się do tego miejsca, w którym teraz jesteśmy. Fajnie jakby tak połączyli jedynkę z dwójką Subnautiki, nie? No i to jest pierwszy dziennik. Szczerze powiedziawszy jest to trochę... Yy, przynajmniej mnie tak troszkę zawiodło. Myślałem, że jednak to będzie coś bardziej okazałego, że czegoś się więcej dowiemy, że jeszcze cofniemy się wcześniej, nie? Tak to praktycznie to jest powtórzenie tego, co było w drugim dzienniku. Dla mnie przynajmniej, że to nie są żadne nowe informacje. Ajajaj. Tu mogę kółko robić. Ta lokacja troszkę mi przypomina tę lokację, która była z widmowymi lewiatanami, że to drzewo, przy których one, one miały jaja. Może pamiętacie z jedynki, tu też są takie wielkie drzewa, takie jakieś świecące. Hmm, no tu jest ta szczelina z tym biomem. Podobno tu jest ten paczuś jeszcze inny. Może uda nam się go znaleźć tym szukaczem minerałów. <laughs> Minerałów, to nie będzie minerał akurat, ale znaleźć chyba możemy spróbować. Cześć koledzy. Zaprąduję was na śmierć, jeszcze dobiję do was. Mogę taką korridę robić jakąś. O! Zabiłem go! Bez kitu. Nadzwyczaj efektywne to jest. Gorzej jak paczusia tym walnę. No i nie żyje. Znaczy paczuś żyje, na szczęście. Ale dużo energii mi zeżarło. A muszę coś zjeść, muszę coś zjeść, jest problem troszkę. Dwie sałatki, kto dwie sałatki jest piękny i gładki. I chciałbym jaja. <laughs> Nie ma niestety na tym jaj. Nie, ja w życiu tego nie znajdę. Musiałaby być sterownia skanująca. Jajo pęgloryba i małpy morskiej sobie zrobiłem. Sorry, paczuś. Może tu gdzieś? Hmm. Tylko żebym się tak często nie przyspieszał, bo już mi baterie padają. Trzeba było przeorzyć z tego prona. O, chyba jestem dobrze, tak mi się wydaje. Z tego, co sprawdziłem sobie na necie. I tu jest, tu jest, tu jest! Kolejny paczuś taki czerwony. Jakiś. A nie, tu jest taki żółty bardziej, ale fajny. Dobra, wyklujemy go sobie. Jeszcze tych Merkurych chciałem. Niekoniecznie Ziemię i niekoniecznie Marsy. Ej, jak ją zeżarło, też na moich oczach. Dzisiaj to jest jakiś dzień obserwowania natury. Dzikiej. Wyłazimy. Paczuś, chowaj się, chowaj się! Dobra, on do mnie płynie, w sensie... Co? Prądem dostał, <laughs> hej! Prądem dostał i uciekł. Dobrze, przynajmniej go nie zeżarł. I weź mi go podładuj. No, wylądowane. No i wrzućmy tego nowego paczusia, on będzie specjalny, bo były dwa niebieskie, no to takie trochę gorsze, a ten jest jakiś shiny, jakiś ekskluzywny. Tylko wiecie, czego się boję? Yy, że tutaj niestety te istotki moje, mm, no że za... O, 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 o. Co ja mogę? Małpa morska, jaka malutka! Jaka słodka jest, dzidzia! Też jest słodek. No co ja to chciałem, że mogę coś wypuścić. Na przykład tego wieloryba świetlistego może właśnie w tych warunkach będzie śmieszny dosyć. I o, ale miejsca zajmuje. I wrzućmy tutaj paczusia. No, niech się wykluwa. Jaki złotek! Złotuś!
No. <laughs> Bubcia. A tego wieloryba, korzystając z okazji, wypuśćmy jak najbliżej delty. Dla mnie to będzie o tyle zabawne, że to nie jest jego naturalne środowisko. Może będziemy w stanie z niego korzystać, a może jeszcze jakieś tam istoty będą się na niego rzucać. <laughs> Pobawimy się w ten sposób, chyba że ucieknie na swoje terytoria. To wypuszczamy wieloryba świetlistego. Co ciekawe, nie ma informacji o wyhodowaniu w niewoli. No, groźne, wypuszczamy. Co? O, żyje, żyje, żyje. Jest mniejszy? Hmm, taki biedny się wydaje. Nie jest mi paczusia przypadkiem. Mogę na nim płynąć? Nie mogę, chyba za młody jest. Dobrze, niech sobie tutaj pływa. Tylko nie uciekaj za daleko. Przynajmniej nie będę się bał, że mi rozwali akwarium czy coś. Nie żeby to było możliwe. Wydaje mi się, że takich zaawansowanych mechanik by tu nie robili. No ale i tak. Ja bym sobie może zrobił w ten sposób, że wyjdę, albo wejdę jak Darth Vader. Wezmę sobie te ogniwa jonowe. Wsadzę je tutaj. Będzie mi to bardziej pasowało, jak używam tylu różnych modułów. No i będzie lepiej. I może weźmy sobie jeszcze fragmenty Merkurego. Mamy co robić, póki się ten paczuś nie wykluje. To też jest fajny kontencik. Troszkę szkoda, że dwie miniaturki będą z paczusiami się z rzędu. Ale faktycznie to jest taki specjalny, to musimy go tutaj bardzo podkreślić. A ten dron też jest taki useless. Może weźmy go sobie i przeróbmy na materiały. I tu nie byłem. Szyba jest. Jak tam się dostać? Przez drzwi? Czy wentem jakimś? Jest went. Skąd prowadzi? Stąd? Nie. Nie widzę, skąd ten went idzie. Na logikę. Z czego może iść? Czy z zewnątrz? Albo tutaj gdzieś? O, tu jest went! Tu, tu, tu. I on prowadzi prosto tam. Do tamtego pomieszczenia. Tak ostatnio narzekałem, że mało tych wentów w tej części. Okazuje się, że są, tylko ja ignorowałem je przez cały ten czas. Nie wpadłem na to. Jest P D A tutaj. Dostałem też pl- tam plastal. Nie plastal. Tytan. Piknik wśród świateł.
I finished the reactor checks. We dumped a ton of runoff and we dealt with the rod's melting Stefanos.
Jasmin. Sprawdziła reaktory. Kroiła warzywa, chciała do Diany.
How to describe Stefanos?
No właśnie, jakie ma relacje ze Stefanosem?
He's by far the most thorough engineer I've met.
Bo dopiero potem go doceniła.
In the sleepiest role. Not a morning person, that one.
No ona, ona nie wie, ona nie wie.
He listens by here, negative space in the ship.
Sfriendzonowany. Lokiem. Zabrał mnie tam na piknik, kazał się zrelaksować.
He set a picnic there and things he found to set the ambiance.
Stawiał tutaj jakieś kroki.
The most exciting part though, drum roll, he can jailbreak fabricators.
Że werble? Świecące grzyby sobie wziął, nazbierał. Prawdziwy falafel, oni się cieszą takimi rzeczami, ziemskimi przysmakami.
He managed to make a suitable falafel for me. Falafel in deep space. Alhamdulillah. This planet may be.
Chyba nie będzie tu tak źle. To jeszcze jest sprzed katastrofy, jeśli dobrze myślę. No tak mi się wydaje przynajmniej, znaczy też nie, nie mamy tutaj dokładnej chronologii. No i brakuje mi jednego dziennika. Ej! Chyba jeszcze opuściłem na tamtym dzisiejszym Merkurym, Boże! Ostatni dziennik. Tu wywierciłem i nie wziąłem tego P D A. Możliwe nawet, że było na nagraniu, ja pierniczę. Ja tu byłem na pewno. Tutaj jest ten went i możliwe, że nawet dzisiaj w odcinku też było obcy.
Oh man, oh man, oh man.
Raju, raju, przeżywam na jawie mokry sen każdego ksenolingwisty?
This is every xenolinguist's dream.
Aha, że tego, który chce się porozumiewać w języku obcych.
I mean, I was helping with the planetary scans. There's this could set my career up.
Tutaj widnieją ślady nieznanej cywilizacji. To już wcześniej było o tych kosmitach też, dużo, no.
Just a little degrader coming through the atmosphere. Looks Like intentional and complex architecture.
Ale się zachwyca tym.
Civilization and civilization means da, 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 language.
Jak ja kiedy dowiaduję się, że jest paczuś tutaj, na powierzchni zespołu badawczego.
Oh,
No a potem was kosmici zestrzelili, bo ich szukaliście. Nie, nie chcieli wam zaufać.
desperately hope this pans out. So much more.
No bo liczę, że Altera mu tutaj zapłaci. No dobra, no to my wrócimy się do chaty i zobaczmy, co z tym paczusiem może, co? Okej. Norma. A zrecyklujmy sobie dron z kamerą. O, no widzicie, ile jest rzeczy. Chip komputerowy będzie na przyszłość na przykład, chociaż nie wiem do czego teraz. Wszystko mamy, co chcieliśmy. A czy zużyte pręty paliwowe też jestem w stanie coś zrobić? Niestety nie. To jest, żeby to zniszczyć, to trzeba zrobić ten, tę śmieciarkę specjalną. No wykluwaj się, bubuś, szybciej! Nie wstydź się! Jest, jest, jajo paczusia! Już lecimy, już lecimy, paczuś! Chcecie zobaczyć, chcecie zobaczyć. Jak wyglądasz? Jaki złotek, żółtek! Jaki złotek miał być? Złoty paczuś! Ale fajny, ja myślałem, że on taki czerwony będzie, potem, że jest żółty, teraz złoty się okazuje. Jaki słodki. Złoty paczuś. Czymś się wyróżnia od zwykłego paczusia? Niebieski jest tutaj, tu jest złoty. Ma dokładnie ten sam opis, bo przeklikuję i nic się nie zmienia w tekście. Ale fajnie wygląda. Hmm. Są jakieś różnice zasadnicze? To może wypuśćmy go sobie. Wypuśćmy go sobie już. Niech on sobie pływa tutaj przy powierzchni. Tylko nie przy gejzerze. <laughs> No i dajemy paczusia złotego. Wypuść. Cześć, mordeczko. Cześć. Może się różni jakoś zachowaniem? Może jakieś inne animacje będzie miał? Też jest słodziak. Zło... O, tamten! Jeszcze wieloryb w tle. Ten przyszedł nagle. Jest zazdrosny może. Czy nie? Nie jest zazdrosny? No tak pływa w pobliżu. Mam, miałem dwa paczusie, a jeden uwięziony. Nie no, słodki jesteś. <laughs> Tamten jak leciał. Bardzo mi się też kojarzy z portalem i Whitley był taki też dron z jednym okiem, nie? Też tak bezwiednie sobie gdzieś tam yy, latał. <laughs> Fajny złoty paczuś. No cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zastanawiam się, czy iść teraz do biomu tego kryształowego, od razu zobaczyć, co tam jest, czy jeszcze na przykład pozbierać artefakty, czy na przykład jeszcze pobudować coś, bo tutaj też możemy niektóre rzeczy robić, ale to są takie pierdoły. Zastanowię się jeszcze. No ale tak to powoli seria dobiega końca, skoro już za niedługo byśmy mogli zrobić to ciało Alana. I no zobaczymy, jak to będzie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, może tutaj podpłyną jeszcze. Mordeczki, podpłyniecie? Tu! <laughs> Szuka mnie. Jest, złoty przyszedł, cześć! Dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!